Witajcie kochani w poniedziałeczek, poniedziałunio, poniedziałusio, nie wiem jak sobie to nazwiecie, Joanna Mamczarz się kłania. Jest nowy tydzień pracy, nowy tydzień zajęć, nowy tydzień realizacji swoich celów. Ja jestem niesamowicie zmotywowana do tego, żeby przekazać Wam niesamowitą informację, informację dotyczącą właśnie powstającego projektu, który właściwie już wystartował, projektu globalnego dotyczącego istnienia w sieci. Jeżeli jesteś osobą, która chce w sieci zaistnieć, znaleźć swoich potencjalnych klientów, masz małą lub średnią działalność gospodarczą, a o Twojej firmie jeszcze bardzo mało ludzi wie, to jest to dla Ciebie ogromna szansa. W tych dniach puszczę Wam fajnego linka, gdzie możecie przyjrzeć się, jak będzie wyglądał ten projekt. Możecie wziąć w nim udział, możecie tylko posłuchać, możecie nie robić nic, możecie kompletnie dalej nie działać, ale jeżeli macie cele, jeżeli Wasza firma ma jakiekolwiek cele, jeżeli macie jakąśkolwiek misję i czujecie ją, to proszę Was, zwróćcie uwagę na to, co w ciągu kilkunastu godzin na pewno Wam podam jeszcze po to, abyście mogli sobie obejrzeć ten projekt i zastanowić się nad nim. Korzystając z niego możecie zrealizować swoje marzenia. Bez względu na to, czy macie firmę, czy nie, możecie to zrobić. Ja serdecznie Was zapraszam na mój kanał YouTube. W następnych filmach na pewno ujawnię trochę więcej szczegółów. Życzę Wam miłego poniedziałku i fajnego tygodnia. Joanna Mamczarz. Do zobaczenia.